Cześć, dzisiaj top 5 monitorów za 150 zł z Allegro. Oczywiście to są propozycje na tą chwilę, one są dostępne, nie wiem, jak będzie w przyszłości, bo to jest rotacja. To będą monitory Full HD z IPS, matryca IPS. Rozdzielczości to będą, znaczy przekątne tych monitorów od 21 mniej więcej do 24 gdzieś tam maksymalnie w tych granicach, a zresztą sami sobie zobaczycie. I tak, pierwszy monitor to jest Dell. Tutaj przygotowany. Fajny monitorek już gdzieś tam do pracy. Tutaj są wszystkie parametry. Proszę bardzo, wszystkie parametry, które otworzyliśmy, to jest 1000, tak, IPS, dynamiczny. Naprawdę za te pieniądze bardzo fajny monitorek, 22 cale. Przechodzimy kolejny monitor, Lenovo. Tu mamy Lenovo 23 cale. I tu wiadomo, nie oczekujmy nie wiadomo czego, bo tu są monitory z poprawnym 5 milisekund odświeżanie, jasność 250, tak jak poprzedni, IPS, matowy, kąty odpowiednio widzenia, taki po prostu poprawny monitorek. To są monitorki Dell. Kolejny to jest Dell. To macie. Ten monitor to jest Dell. I bardzo ciekawy monitorek. Jak chodzi tutaj o parametry wszystkie, też to tak samo, podobnie jak tamten. One są mniej więcej, jak chodzi o jakość matrycy, parametry matrycy są niemalże identyczne. I tu mam kolejny też, prawie 24 cale. IPS, jak sobie weźmiemy wszystkie parametry. Większa przekątna ekranu. 4, 60 Hz. Tak, to są mniej więcej to samo, tylko musicie sobie sami dobrać, co wy wolicie. I teraz piąty monitorek, który jest troszeczkę droższy, 20 zł, 19 zł, niż te 150 limit. Ale nie mogłem go pominąć z tego względu, że to jest 23 cale Samsung C650D model. Mam oczywiście jeszcze jakieś inne zaprezentowane. I naprawdę to jest monitor, który jest moim zdaniem najlepszy z tych wszystkich, bo ma DisplayPort, ma sub, nie ma HDMI wejścia. Jak ktoś potrzebuje HDMI, to od razu uprzedzam, nie ma tego wejścia HDMI, ale na przykład tak jak ja potrzebuję, to ten monitor mam z HDMI, tamten jest bez, ale on ma bardzo fajną, naprawdę dobrą matrycę. Jak sobie poczytacie w internecie, on ma bardzo fajnie to zrobione systemy, naprawdę. Fajny jest i zobaczcie, jest ładny. Jak ktoś potrzebuje taki prosty monitorek, ale żeby też elegancko, bo ma szklaną podstawę. Rurkę tutaj. Więc klasa. Dobrze. To na tyle. I mam do was pytanie. Napiszcie swoim zdaniem, który z tych monitorów jest najciekawszy. Bo sam szukam czegoś, sam muszę tutaj sobie dokupić jeden taki monitorek do setupu. I zastanawiam się, jaki wybrać. Poniekąd ten mnie interesuje, ale zastanawiam się, żeby coś może z HDMI też wziąć, żeby w przyszłości go też wykorzystać jako serwisowy monitorek. Więc jak myślicie, chociaż mam kabel DVI HDMI, więc też mogę sobie podpiąć, to nie powinno być z tym problemu. Narka, cześć, pa.